Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie. Dzisiaj przygotujemy sobie bardzo fajne danie, rodem z kuchni węgierskiej, ale mocno zaadaptowane już u nas, czyli leczo. Bardzo wdzięczne, kolorowe, ale na zimę w sam raz. Ponadto możemy podać je i z kaszą, i z ziemniakami, i z pieczywem, co niniejszym uczenie, a do leczo potrzebne nam będzie dwie łyżki oleju, kilka liści laurowych i dwieście gramów kiełbasy dobrej jakości, jedna duża cebula, dwa ząbki czosnku i ewentualnie kawałek pora, jedna papryczka pepperoni, dwie czerwone papryki, mogą być też różnokolorowe, jedna mała cukinia, kilka pieczarek, dwieście mililitrów przecieru pomidorowego, łyżeczka cząbru, czubata łyżka majeranku i mieszanka pieprzu ziołowego z zielem angielskim. Sól i pieprz. Ponadto wykorzystam dzisiaj dwa noże. Pierwszy do warzyw ryflowany jest to nóż santoku, a całą resztę załatwię nożem szefa kuchni w chińskim stylu. Kiełbasę możemy pokroić na dwa sposoby, albo na półplastry, albo na ćwierć plastry. Ja szczerze mówiąc jestem zwolennikiem krojenia w półplastry, ponieważ są ciut większe, idealne na porcję. Olej mamy rozgrzany, więc w takim razie możemy wrzucać śmiało kiełbasę i smażymy do zrumienienia. Kiełbasa smaży się bez naszej pomocy, w takim razie możemy się zająć warzywami, które kroimy i smażymy w pierwszej kolejności. Por, czosnek i cebula. Cebulę kroję w piórka. Do tego celu najlepszy będzie nóż santoku, on jest ryflowany, dzięki temu warzywa nie będą się do niego przyklejać. Do cebuli kroimy jej idealnego partnera, czyli czosnek. Kroimy w płatki i opcjonalnie por. Pora kroję w plastry. On jest tutaj fajny w leczo, ponieważ da nam taki dodatkowy smakowy kontrapunkt i odbije się od papryki. O, moi drodzy, kiełbasa się pięknie zrumieniła. U mnie już ślinianki pracują, mógłbym ją zjeść taką, ale no, musimy dążyć do tego, żeby zrobić leczo. Tutaj pojawia się nowy gość, czyli liść laurowy. Warto go zawsze wrzucić, żeby już tłuszczu wydawał więcej smaku i aromatu. No i dodajemy pokrojone wcześniej warzywa.
Całość mieszamy i odstawiamy na kilka minut. Teraz zabieramy się za pozostałe warzywa. Je właściwie możemy wrzucić w tym samym momencie. Zaczniemy od papryki. A skoro Jasiek zna się, to pokażę Wam, jak oporządzić paprykę tak, aby absolutnie jak najmniej z niej marnować. Odkrajamy pół centymetra niżej tak zwaną czapeczkę. O, samo wychodzi nam łodyżka. Pach, tutaj sięgamy po środek, który nie jest do końca zjadliwy. Usuwamy błony. I tak przygotowaną paprykę możemy już kroić. Centymetrowy pierścień i teraz pod kątem. Pach. Tutaj podobnie. Pamiętajcie, żeby paprykę kroić od strony wewnętrznej. Nóż nie będzie się ślizgał, a ponadto jest mniejsze ryzyko na to, że odniesiemy jakąkolwiek kontuzję. Czas na papryczkę chili, którą kroimy drobno, łącznie z nasionami, one nam dodają charakteru. No i papryka jedna i druga ląduje na patelni. Na patelni już miękną wszystkie składniki na czele z papryką. Ja w takim razie zajmę się dwoma najmiększymi składnikami, czyli cukinią oraz pieczarkami. Cukinię kroimy w grube ćwierć plastry, żeby była wyczuwalna pod zębem. I ostatnie pieczarki. Możemy je pokroić na grubsze plastry, tak żeby były wyczuwalne. I cukinia, i pieczarki lądują na patelni, czy też w rondlu, to zależy od naczynia. Czekamy, aż wszystko zmięknie, zmniejszy objętość. Moi drodzy, po tych kilku minutach, kiedy warzywa już nam zaczynają elegancko mięknąć, myślę, że możemy dodać wszystkie pozostałe składniki, czyli i przyprawy, i przecier pomidorowy, no i oczywiście sól, pieprz. Prawda, że proste? Pieprz ziołowy i mielone ziele angielskie, majeranek, cząber i przecier pomidorowy. Zamieszamy i zostawiamy całość w świętym spokoju.
To jest ten moment, kiedy nakładamy o, wszystkie składniki na talerzu, ale to jest jedna forma, możemy też podać o, w bułeczce. To jest naprawdę bardzo ciekawe. Zresztą taką propozycję podania zasugerowaliśmy w naszej książce z moją małżonką, czyli Przy jednym stole. Zresztą, moi drodzy, nie byłbym sobą, gdybym tego nie spróbował. I zrobię to z największą przyjemnością, bo czego tu nie lubić. Mm. Fantastyczne, charakterna, cudowna kiełbasa, pikantne, także naprawdę polecam Wam. Rewelacja. Mm. Aż się nie powstrzymam.